Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj zdradzę Ci trzydzieści dwa pytania, które możesz zadać dziewczynie, aby wasza randka i rozmowa była o wiele ciekawsza i bardziej interesująca. Jeżeli więc chciałbyś dowiedzieć się tego wszystkiego, to ten film jest z pewnością dla Ciebie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to ja zajmuję się flirtem, podrywaniem, relacjami damsko-męskimi i związkami od dwa tysiące szóstego roku. I wiesz co? Regularnie faceci się mnie pytają, o czym rozmawiać z dziewczyną, jak sprawić, żeby randka była ciekawa i interesująca, w szczególności kiedy nie znamy tej drugiej osoby, tak? Bo jeszcze z kolegą to trochę inaczej i o wiele łatwiej jest rozmawiać, bo macie przecież wspólne tematy. A z dziewczyną, w szczególności obcą, no to często bywa taki problem, o czym z nią tu porozmawiać. Więc ja Ci dzisiaj zdradzę takie trzydzieści dwa gotowe pytania, które możesz zadać dziewczynie. Dzięki temu one sprawią, że rozmowa zejdzie na ciekawe tory, zaangażujesz się, zmusisz się troszeczkę do myślenia, a przy tym pokażesz się jako nietuzinkowa osoba i pobudzisz odpowiednie emocje właśnie w tej rozmowie. Więc nie przedłużając, przejdźmy do tych trzydziestu dwóch pytań, które możesz zastosować w rozmowie z dziewczyną. Więc pierwszym pytaniem, które możesz zadać dziewczynie, jest: jaka była najgorsza potrawa, jaką kiedykolwiek jadłaś? Oczywiście to może być zabawne, to może wywołać masę śmiechu, ponieważ właśnie pytasz o coś tak zabawnego, gdzie jakoś tam dłużej można pociągnąć tę rozmowę i opisywać, jakie było najgorsze jedzenie, jakie się kiedykolwiek jadło. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, czego nie lubisz jeść? Co ci nie smakuje? Co lubisz? Jakie potrawy lubisz, jakich nie lubisz? Szpinak, nie szpinak, może brokuły, może brukselka. Też jest to bardzo fajny, luźny, ciekawy, a zarazem trochę nietuzinkowy temat. Trzecie pytanie to nomen omen trzy największe marzenia, jakie dziewczyna ma. Co by mogła, jakby mogła wszystko, to co by chciała zrobić? Gdyby wszystko było dla niej możliwe, nie było żadnych ograniczeń czasowych, finansowych czy jakichkolwiek innych. Jakie są trzy Twoje największe marzenia? Czwarta kwestia, jaki masz plan na weekend, na wakacje? Co chciałabyś zrobić, gdzie chciałabyś w tym roku pojechać? Wariantów tego pytania jest bardzo dużo, ale wiąże się na pewno z podróżą, z nowymi doświadczeniami, z odkrywaniem i z takim planowaniem trochę przyjemności, co też dla każdego jest miłe i dzielenie się na przykład planami, że chciałabyś odwiedzić jakiś fantastyczny kraj, o którym się marzy od dzieciństwa, na pewno też wywołuje pozytywne emocje, a i dzięki temu lepiej się poznacie. Piąte pytanie, co ostatnio ciekawego czytała, co ostatnio, jaki ciekawy film dziewczyna widziała. Też bardzo dobre pytanie, dlatego że ono sprawi, że będzie musiała się chwilę zastanowić i też nie będzie chciała wyjść na głupią i znaleźć jakąś ciekawą książkę czy jakiś właśnie ciekawy film, który ostatnio przerabiała. Dzięki temu również poznasz trochę jej gust, dowiesz się, kim ona jest. Szóste pytanie to jest takie, czy ktoś Ciebie fascynuje? Czy jest jakaś postać, jakaś gwiazda, która Ciebie fascynuje, z którą tak naprawdę chciałabyś spędzić na przykład jeden wieczór, pójść na randkę, posiedzieć, pogadać, bliżej poznać. Czy jest ktoś taki, kto Ciebie fascynuje i przykuwa Twoją uwagę? Każdy z nas ma jakichś swoich idoli, więc to z pewnością też będzie ciekawy temat. Siódma kwestia to jest najgorszy tekst na podryw. E, zapytaj się dziewczyny, jaki najgorszy tekst na podryw słyszała? E, Z reguły dziewczyny słyszą tych tekstów całą masę, więc na pewno będzie miała jakiś fajny repertuar i będzie mogła zacząć wyrzucać z siebie różne teksty, które zapadły jej w pamięć, no i były niestety trochę burackie. E, dzięki czemu będziecie mogli się razem z tego pośmiać, a i ty zdystansujesz się od tych wszystkich frajerów. E, ósme pytanie to jest najgorsza randka, jako, na jakiej była. Najgorsza randka to może być randka z Tindera, czy w ogóle najgorsza randka, na jakiej była. E, I to też jest dobry temat, dlatego że no, będzie tutaj trochę kontrowersji, pewnie będzie trochę ognia, e, trochę poopowiada o najgorszych rzeczach, jakie jej się przytrafiły, dzięki czemu też poznasz lepiej osobowość, co ona lubi, czego ona nie lubi, ale też w jaki sposób się wypowiada o innych e, ludziach. Dziewiątym tematem jest, e, kim chciałabyś, chciałaś być jako dziecko. Każdy z nas miał jakieś marzenia, e, dziewczyny też miały swoje. No i taka rozmowa na temat tego, kim chciałeś być, jaki zawód chciałeś wykonywać i dlaczego, co ciebie w tym kręciło, na pewno będzie bardzo interesujące, dlatego że w-, będzie trzeba wrócić trochę do swojego dzieciństwa. Jest to jedno z tych takich zabawnych trochę pytań na zasadzie, ach, jaki ja byłem mały, głupi i naiwny, ale też em, sprawia, że trochę lepiej siebie poznajecie i schodzicie już takie na taki bardziej osobisty e, poziom waszej znajomości. E, Dziesiąta kwestia to jest, em, gdzie dziewczyna była, gdzie ona podróżowała, gdzie miała przyjemność być i która z podróży najbardziej jej się podobała. E, Zadaj pytanie o to, ponieważ jak już mówiłem, emocje po-, em, są powod-, e, podróże wywołują emocje, sama rozmowa na temat podróży, wycieczek, odkrywania, to są bardzo fajne emocje i z reguły z wakacjami kojarzą nam się przemiłe wspomnienia. Więc jak zacznie Ci o tym opowiadać, sama też siebie wprowadzi w pozytywny nastrój i lepiej też się przy Tobie będzie, będzie czuło, już pomijając to, że też paru ciekawych rzeczy będziesz mógł się dowiedzieć na jej temat. Jedenaste pytanie to jest, jaki jest jej ulubiony film, zespół muzyczny, tak, książka, To już nie ma większego znaczenia, ale co jest jej ulubione z takiej, powiedzmy sobie, kultury czy popkultury, dzięki temu też dużo dowiesz się na jej temat i będziesz mógł lepiej tę dziewczynę również poznać. Dwunaste pytanie, co ciebie śmieszy? Takie, wiesz, codzienne rzeczy albo e, które są w świecie, albo w społeczeństwie, różne dziwne historie. No i tutaj też odpowiedzi dużo ci będą mogły, e, mogły powiedzieć na temat charakteru dziewczyny, jeżeli ona na przykład powie, że strasznie śmieszy ją bycie takim, jak to się mówi, świętojebliwym, czyli taki, że o, to niby taki wspaniały, taki wierzący strasznie i w ogóle i tak dalej, ale na przykład wszystkim dupę jednak obrabia, tak, albo mimo tego, że jest taką niby wierzącą osobą, postępuje tak naprawdę zupełnie inaczej, jakieś hipokryzje mogą ludzie wyśmiewać. No i też rozmowa na ten temat właśnie takich śmiesznych postępowań, rzeczy, które ludzie robią, robią publicznie, jest też dość zabawne i intrygujące. Więc zdecydowanie Ci polecam ten temat. Trzynastym pytaniem jest, jaki sport lubisz? I to niekoniecznie chodzi mi tutaj o sport jako obserwowanie w sensie jakichś tam widowisk na stadionie, ale bardziej jaki sport lubisz uprawiać, co lubisz robić. To też się wiąże trochę z zainteresowaniami, z tym, co kobieta lubi, w związku z tym też są pozytywne emocje. Najdziwniejsza i najśmieszniejsza historia z Twojego życia to... I takie pytanie numer czternaście bardzo fajnie również sprawi, że będzie musiała się dziewczyna trochę zastanowić i przeżyć ponownie te najdziwniejsze jakieś wydarzenia w swoim życiu i znaleźć takie, które naprawdę jej gdzieś zapadło w głowie i sprawiło, że ona wow, nie wiedziała, co się dzieje, a jednocześnie była rozbawiona całą sytuacją, więc też tego typu pytanie możesz zadać. Piętnastym pytaniem jest, czy wierzysz w przyjaźń damsko-męską? I jest to bardzo taka, tak, takie trochę podchwytliwe pytanie, dowiesz się po pierwsze, co ona, jak ona do tego podchodzi, ale z drugiej strony też rozmawiając na ten temat, będziesz mógł wybadać właśnie, jakie ona ma poglądy, coś, co się dla niej ceni, liczy w relacji, a co jednak nie. No i też przez tego typu pytanie, które jest takie dość kontrowersyjne, może pojawić się trochę takiej wymiany ciekawej zdań. Szesnaste pytanie, co chciałabyś sobie zmienić? I tu nie mam na myśli koniecznie <laughs> cycki, tyłek czy coś tego typu, ale co chciałabyś sobie zmienić w sensie charakteru lub osobowości? Jakich cech chciałby, chciałabyś się pozbyć, albo jakie cechy chciałabyś nabyć? To też jest bardzo dobre, bardzo dobre pytanie. Ja sam uważam, że w ten sposób przez takie troszeczkę słabsze cechy charakteru drugiej osoby, nad którą ta osoba chce pracować, których jest świadoma, też można o wiele lepiej, o wiele lepiej nad nimi, e, że tak powiem, o wiele lepiej taką osobę e, poznać. Siedemnasta kwestia to jest, e, z czego jesteś najbardziej dumna w swoim życiu? E, Co powoduje w tobie pewną taką dumę z, od, odnośnie twoich osiągnięć życiowych czy rzeczy, które zrobiłaś? To jest bardzo dobre pytanie, też ci je jak najbardziej polecam, bo no, dowiesz się Jakie ona ma wartości, do czego ona zmierza i co naprawdę sprawia jej taką dumę i, i, i co ona uważa za, za naprawdę ważne, to jakim powinno się być człowiekiem. Osiemnaste pytanie. Jakie masz pasje? Jakie masz pasje? Jakie masz zainteresowania? Ehm, takie pytanie, no pasje są z reguły emocjonujące dla nas, są czymś, co nas kręci, co nas, co nas wciąga niesamowicie, więc zadanie pytania o coś tego typu na pewno sprawi, że ona zacznie znowu trochę tam emocjonalnie to przeżywać. Też jest to bardzo wskazany temat, bardzo Ci gorąco go polecam. Dziewiętnaste pytanie. Najseksowniejszy aktor. Najseksowniejszy aktor, ja, z którym byś mogła pójść do łóżka, tak? Jednym słowem, najseksowniejszy, najatrakcyjniejszy aktor, co Ci się w nim podoba, można dalej to pociągnąć, ale czy z któregoś na przykład Johnny Depp, a to z którego filmu najbardziej Ci się podoba, um, któraś z jego postaci. Też jest to bardzo fajny, e, bardzo fajny temat, bo też e, raz, że jest na luzie, z drugiej strony jest trochę seksualny. No a trzecia kwestia, tak jak mówię, poznajecie siebie troszeczkę może tak między wierszami, no i wymaga to pewnego takiego zastanowienia się. Dwudziesta rzecz, co, ceni, co cenisz w mężczyznach, jakich mężczyzn lubisz, jakich mężczyzn cenisz. Uważaj tutaj tylko, żeby się nie kwalifikować, żeby nie wyszło, że ona powie, że na przykład lubi odpowiedzialnych mężczyzn, a ty powiesz, o, widzisz, to ja mam trzy koty i dwa psy, więc jestem bardzo odpowiedzialny. Żeby nie było takiej próby zareklamowania się i dopasowania do niej w ten sposób, ale informacja na temat tego, co ona ceni w mężczyznach, pomoże ci lepiej zacząć eksponować te swoje cechy, które mogą jej pasować, ale też i z drugiej strony zadanie tego typu pytania pomoże Ci również na przykład dojść do wniosku, czy do siebie pasujecie, czy nie. Dwudziesty pierwszy temat, bardzo luźny. Gdzie chciałabyś mieszkać? To się wiąże mocno z tymi podróżami, z marzeniami, z planami na przyszłość. Gdzie chciałabyś mieszkać? Gdybyś mogła mieszkać w każdym miejscu na świecie, to gdzie chciałabyś mieszkać? I różni ludzie będą rzeczy wymieniać, że może jakieś ciepłe kraje, albo że nie, tylko Polska, albo tylko w tej mojej miejscowości rodzinnej, a może ktoś powie, że chciałbym mieszkać na przykład na Islandii, czy w jakimś innym dziwnym kraju, albo Rosja go interesuje i fascynuje, kultura rosyjska, więc gdzie chciałbyś mieszkać? Gdzie chciałbyś mieszkać? Gdzie chciałabyś <laughs> mieszkać, tak? Gdzie chciałabyś zbudować swój wymarzony dom? dwudzieste drugie pytanie to jest film, który widziałaś ze sto razy. Czyli nie to, że koniecznie od razu ulubiony, ale taki, który naprawdę męczyłaś, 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 męczyłaś dziewczyną, ile się tylko da. Więc e, który najwięcej razy w życiu dziewczyna widziała. Od razu można zapytać się, dlaczego to Ci się w tym filmie podoba. Też bardzo dobry temat, bo skoro ona widziała ten film sto razy, no to z tego jasno wynika, że ten film z jakiegoś powodu lubi i w ten sposób poznasz emocje i to, co nią również jak gdyby też jakoś tam e, kieruje. Możesz zapytać się na przykład, e, czy oglądała jakiś serial na Netflixie ostatnio, albo dobry film, co by polecała, co lubi, e, jakie ciekawe właśnie też seriale się oglądało. Wiele osób teraz ogląda seriale, wolą nawet seriale niż filmy, bo Hollywood się zrobił taki, jaki się zrobił, a seriale na szczęście bardzo często trzymają bardzo też fajny poziom, więc to też zdecydowanie Ci, Ci polecam. Najbardziej szalona rzecz, jaką chcesz zrobić, jaką chciałabyś zrobić. Niekoniecznie tutaj mówimy o jakichś celach, marzeniach takich roz-, zdroworozsądkowych, ale po prostu najbardziej szalona rzecz, którą dziewczyna chciałaby zrobić. Może chciałaby kiedyś skoczyć ze spadochronem, może chciałaby nauczyć się, nie wiem, wspiąć się na przykład na wieżę Eiffla bez zabezpieczeń, czy cokolwiek tego typu. Po prostu szalone, fajne, spontaniczne rzeczy, które też du- dużo Ci powiedzą o jej wartościach i o jej charakterze. Kolejna kwestia to jest pytanie o tak zwane celebrity fuck list, czyli lista różnych gwiazd, z którymi by się mogło teges szmeges, tak? Jest, to jest takie dość, dość zabawne, dlatego że wiąże się to, już nie pamiętam, chyba w jakimś serialu było dwoje bohaterów, którzy powiedzieli sobie, że mają takie celebrity fuck list, czyli taką listę gwiazd, z którymi jak, na które kiedyś trafią, to pójdą z nimi do łóżka i to się nie będzie w ogóle liczyć <laughs> jako zdrada. Więc możesz zadać jej pytanie o taką listę po prostu różnych gwiazd, czy jakichś gwiazdorów, czy sławnych ludzi, z którymi by po prostu bez problemu, bez zastanawiania się nawet poszło do łóżka, ściągając majtki przez głowę. Dwudziesta, dwudzieste szóste pytanie, czy masz jakieś dziwactwa, czy masz jakieś fobie, czy jest coś, czego się boisz? Dziwactwa, fobie i tak dalej. To jest bardzo fajny temat i każdy z nas może coś ciekawego na ten temat powiedzieć. Ja na przykład nie lubię, jak jestem w knajpie i kelner na przykład kładzie sztućce bezpośrednio na stole, bo nigdy nie wiem, kto to tam się czym opierał na tym stole, na przykład, tak? Jakie ma fobie ktoś, czy się boi pająków, czy się boi jakiejś myszy, a może ma jakieś swoje różne dziwactwa. No ja mam takie dziwactwo, że zawsze staram się zamykać drzwi w pełni i upewniać się jeszcze, czy dobrze je zamknąłem. No może to dziwactwo, może to nie dziwactwo. Natomiast każdy ma jakieś takie swoje rzeczy i to też jest takim, pokazuje pewien dystans do siebie i pokazuje, że możecie tutaj na luzie też ze sobą porozmawiać. Możesz oczywiście też to tak ubrać w takie słowa, że okej, dobra, to ja powiem pierwszy, jako pierwszy powiem swoje pierwsze, a potem ty powiesz swoje w odpowiedzi w rewanżu. Więc takie wymienianie się przy tych takich bardziej może kontrowersyjnych pytaniach też możesz zdecydowanie zastosować. dwudzieste siódme pytanie. Gdybyś miała czas i hajs na wszystko, to co byś robiła? Ja tutaj nie mówię o jakichś szalonych rzeczach czy zwariowanych rzeczach, ale co byś robiła? Czemu byś poświęciła swoje życie? Czy byś założyła jakąś fundację, czy może jakiś dom dziecka, a może chciałabyś polecieć gdzieś na Marsa albo zamieszkać na bezludnej wyspie? Wszystko jedno. Co byś robiła, gdyby czas i pieniądze nie stanowiły żadnego ograniczenia, to i czym byś się zajmowała, co, co byś w swoim życiu głównego robiła? dwudzieste ósme pytanie. Co byś robiła w życiu, gdybyś była naprawdę odważna?
Taka mega odważna, że niczego się nie boisz. Z czym byś się skonfrontowała, jakie decyzje byś podjęła i co byś robiła? O, i to wymaga już pewnego rodzaju zastanowienia się, prawda? To jest takie dość prowokujące pytanie i też zachęcam Ciebie do tego, żebyś właśnie tego typu pytania kobietom zadawał, bo dzięki temu trochę lepiej je poznasz. I w tym momencie dziewczyna na przykład Ci opowie, że no, założyłaby firmę, ale boi się na przykład porażki. I to jest już może troszeczkę na nieco później pytanie, nie na pierwszych pięć dziesięć minut, ale może druga, może trzecia randka, też bardzo fajne. Kolejnym pytaniem, dwudziestym dziewiątym jest, jaką część ciała mężczyzny, w tym wypadku, albo kobiety, jak to woli, <laughs> ale jaką część ciała mężczyzny najbardziej lubisz, najbardziej się podoba, na co zwracasz najbardziej uwagę? To też Ci pokażę pewne rzeczy na jej temat, czy dla niej ramiona, dłonie się jej podobają, uśmiech, spojrzenie. Zadaj takie pytanie i zwróć na to uwagę, co ona odpowie, a na pewno też wielu ciekawych rzeczy się o niej dowiesz. Kolejna kwestia to jest pytanie trzydzieste. Czego nie lubisz w ludziach? Czego nie lubisz w ludziach? Co ciebie w ludziach denerwuje? Co ciebie w ludziach irytuje? Jakie są wkurzające cechy w ich charakterze i w ich osobowości, których po prostu nie tolerujesz? trzydziesta pierwsza rzecz. Jakie masz cele? Jakie masz ambicje? Jakie masz aspiracje? Co chcesz w życiu e, osiągnąć? Jakie, do czego w swoim życiu dążysz? Jakie są wielkie rzeczy, które tobą sterują, twoją motywacją i twoim sensem życia? Też jest to jak najlepsze pytanie. No i trzydzieste drugie, ile chciałabyś zarabiać, ile chciałabyś pieniędzy zarabiać rocznie, miesięcznie, czy zarobić, czy odłożyć. Um, no bo to też jest dość ciekawe pytanie, które wymaga takiego trochę się zastanowienia od nas, e, do czego my tak naprawdę dążymy. Oczywiście troszeczkę ostrożnie z tym pytaniem, nie na pierwsze pięć minut rozmowy, ale jak już się trochę znacie, to zadanie tego typu pytania o karierę, o to, ile by chciała zarabiać i co tak naprawdę chciałaby robić, na pewno będzie bardzo pomocne.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.